Dzień dobry, ja nazywam się Jacek Andrusiewicz, a dzisiaj do rozmowy zaprosiłem Marka Skałę. Dzień dobry, Marku, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na koniec miesiąca kwietnia 2020 roku przemysł odnotował spadek zamówień do poziomu 30% pierwotnego poziomu. Rynek szkoleń komercyjnych skurczył się prawie do zera. Końcem czerwca zamówienia w przemyśle podniosły się do około 70% pierwotnego poziomu z początku marca. Ruszył też rynek szkoleń. Tak ruszyły dofinansowania ZBUR, KFS i pojawiły się też szkolenia otwarte, komercyjne. Czy to jest czas, kiedy możemy powiedzieć trenerom, konsultantom, trenerzy, nic się nie stało, wracają stare, dobre czasy, czy możemy odtrąbić hura do przodu? Marku, jak jest?
No jest tak, jak widzicie za mną, tak? Prawdopodobnie gdyby wróciły stare dobre czasy, to spotykalibyśmy się w holu jakiegoś fajnego hotelu w przerwie pomiędzy jednym panelem dyskusyjnym a wykładem inspiracyjnym. A witam Was serdecznie z kuchni. Za mną widzicie lodówkę z szeroką gamą magnesów różnego rodzaju, przywiezionych z różnych wyjazdów. Z tego roku nie ma. I prawdopodobnie do końca roku nie będzie. To też pokazuje, że zmiana, którą mamy w tej chwili, jest zmianą drastyczną i stare, dobre czasy już nie wrócą. Być może będą inne. Już powiem, dlaczego tak uważam. Byłem w zeszłym tygodniu na takim SPM-owskim, czyli Stowarzyszenie Profesjonalnych Mówców, warsztacie we Wrocławiu, czterodniowy warsztat na żywo. I teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest jakaś jaskółka. Nie o to chodzi, że to się odbyło w pięknym imparcie, działaliśmy na scenie, tylko w proporcjach. Uczestników było 25, pracowali 4 dni, a trenerów i mentorów było nas 12. Dlaczego? Bo każdy chciał odetchnąć, przyjechać, spotkać się na żywo z człowiekiem, z którym pracuje. Czyli widać, że te relacje ludziom są potrzebne. I powiem tak, to jest jakaś jaskółka, która mówi, że jest w nas ta potrzeba tych spotkań twarzą w twarz. No, z drugiej strony widać też obostrzenia, bo musieliśmy trzymać dystans, bo dezynfekcja, bo różne inne rzeczy i one się nie skończą, dopóki nie będziemy mieli szczepionek i dopóki nie będziemy mieli leków. Po prostu dla bezpieczeństwa trzeba to będzie robić. Więc to, żeby wróciły te dawne czasy, to nie. Natomiast warto się przygotowywać na nowe, które będą jakimś rodzajem działań mieszanych. Trochę tak, trochę tak. A póki co to zostaje nam siedzenie w kuchni.
Ale proszę nie mów za dużo, bo zapraszamy naszych słuchaczy na konferencję Stowarzyszenia Konsultantów i Trenerów Zarządzania Matrik, która odbędzie się 22 lipca w środę od 19 do 1 w nocy. A swój webinar właśnie będziesz miał o godzinie 19.
Tak jest, to jest.
A tytuł tego webinaru już czytam: jak się zmieniać w covidowej rzeczywistości i co czeka nas jesienią. No właśnie, mam nadzieję, że więcej na ten temat podczas konferencji.
Powiem więcej, ale tutaj od razu chcę wyjaśnić jedną rzecz. Gdybym ja wiedział, co nas tak naprawdę czeka jesienią, to prawdopodobnie już musiałbym się pakować i po Nagrodę Nobla ustawiać w kolejce, bo tego podejrzewam nie wie nikt. Natomiast możemy przypuszczać i możemy się na to trochę przygotować. I to, o czym będę mówił, to jest właśnie takie przygotowanie się. Ja pamiętam z dawnych czasów, jeszcze stanu wojennego, ja mam już swoje lata, kiedy była sytuacja bardzo trudna w różnych obszarach, artyści mówili, że piszą do szuflady. No bo trudno w komunie publikować. Tylko że kiedy się komuna skończyła, okazało się, że wiele szuflad było pustych. No i o tym właśnie między innymi będzie to nasze spotkanie 22, że co zrobić, kiedy się odmrozi jeszcze bardziej dla nas, żebyśmy my nie mieli pustych szuflad, żebyśmy zgromadzili teraz trochę narzędzi po to, żeby było z czego korzystać jesienią. No stąd nie bez powodu jest za mną kuchnia.
Serdecznie zapraszamy, 22 lipca 2020 roku, godzina 19. Marek Skała z nami i wielu jeszcze wspaniałych prelegentów do pierwszej w nocy, a może dłużej. Zapraszamy na stronę www.matrik.pl, oczywiście również na Facebooka, gdzie znajdziecie Państwo link do platformy Competit. Tam właśnie proszę się zarejestrować. Dla członków Stowarzyszenia Matrik konferencja jest za darmo, dla pozostałych opłata 30 zł. Proszę oczekiwać również na maila z linkiem do platformy Zoom. Serdecznie zapraszamy. Dziękuję, Marku, że byłeś dzisiaj z nami.
Dziękuję bardzo. I też serdecznie zapraszam.